Witam Państwa. Jeśli ktoś w Polsce przegląda media, to będzie miał okazję zdobywać bardzo różne informacje o tym, co zaszło w zeszłą środę w Minneapolis, kiedy to mm, pracownik amerykańskiej agencji zwalczającej migrację zastrzelił aktywistkę panią Renee Good, która ruszyła ostro samochodem, niemal potrącając policjanta. On oddał strzały. Strzały okazały się śmiertelne. No i jeżeli zajrzymy do polityki, to dowiemy się, że była to zbrodnia policyjna, że kobieta została bez powodu zastrzelona. Z kolei jeżeli zobaczymy portal R M F-u, to dowiemy się, że była to matka trojga dzieci i poetka. Ale jeżeli zajrzymy na, na przykład na portal Do Rzeczy, to dowiemy się już, że należała do grupy, która mm, profesjonalnie zajmowała się monitorowaniem i blokowaniem działań I C E na rzecz usuwania nielegalnych imigrantów. No i oto na naszych oczach powtarza się historia, która zdarzyła się w dwa tysiące dwudziestym roku w tym samym Minneapolis, bo tam, przypomnijmy, e, policja została powiadomiona o tym, że jeden z zachowujących się dziwnie mężczyzn próbuje zapłacić fałszywym banknotem. Policja przyjechała. E, ów mężczyzna, George Floyd, e, odmówił wyjścia z samochodu, wyciągnięto go z samochodu. Policjant, który go obezwładnił, zrobił to na tyle nieumiejętnie, że mężczyzna udusił się przygwożdżony do asfaltu. I potem rozpoczęła się fala protestów, która zakończyła się aż szesnastoma e, przypadkami śmierci. Były demonstracje w całej Ameryce, obalono między innymi pomnik Kościuszki, a z Floyda zrobiono wręcz bohatera, mimo że był człowiekiem z wieloma wyrokami, a w momencie zatrzymania był pod wpływem środków odurzających. No i teraz jest to samo, to znaczy z tej, z tego przypadku śmierci robi się dowód i symbol bezprawia ekipy Trumpa, robi się akcje protestacyjne, Organizatorzy akcji przeciwko Trumpowi zorganizowali nawet grupę duchownych. No i oczywiście nasze media opisują, jak to duchowni wszystkich wyznań zebrali się, modląc się za duszę. Każda ludzka śmierć jest oczywiście tragedią. I dobrze by było, gdyby tę sprawę dokładnie zbadano. Filmiki, które pokazują, no wskazują, że jednak były podstawy do założenia, że policjant mógł się czuć zagrożony, kiedy ona nie odpowiedziała na wezwanie do opuszczenia samochodu, tylko pani Renee Good ruszyła ostro wozem. Powtarzam, nie chcę weryfik- we, w, dokonywać werdyktu, czy policjant przekroczył swoje uprawnienia, czy nie. Obserwuję tylko inne zjawisko, że powtarza się stara metoda lewicy, to znaczy ona czeka na tego typu incydent, aby potem ogłosić, że cała akcja jest zbrodnicza. A jeżeli przeprowadza się w wielu miastach akcje zatrzymania i no, likwidowania ugrupowań, zgrupowań nielegalnych imigrantów, no to gdzieś kiedyś musi dojść do incydentu. Pamiętajmy, że to jest Ameryka, to jest inny kraj niż Europa. Tam zachowanie porządku było palącą koniecznością od początku powstania tego państwa. I dlatego tam rzeczywiście policja trochę przypomina szeryfów. To znaczy każdy, kto podróżował w Ameryce, każdy, kto był zatrzymywany przez amerykańską policję, wie, że nie można się zdobywać na żadne dowcipy, żadne dyskutowanie, tylko trzeba wykonywać polecenia. Jeśli więc pani Renee Good była w specjalnej grupie, która w ramach akcji obywatelskiego nieposłuszeństwa monitorowała i wręcz instruowała, jak nie wykonywać działania policji, to siłą rzeczy musiało dojść po pewnym czasie do incydentu. Akurat ten incydent zakończył się tragicznie. Ale co się dzieje dalej? No to burmistrz Minneapolis, czy demokrata, wykorzystuje cały ten incydent i ogłasza, że wychrzaniajcie I C E z miasta. Czyli już nie dyskutujemy, czy ten incydent był uzasadniony, czy nie, tylko wszyscy agenci I C E mają się wynosić z jego miasta. I tu dochodzimy do problemu, który dobrze w Polsce znamy. To znaczy polaryzacji na linii demokraci i republikanie, w której demokraci nie chcą wchodzić w istotę danego wydarzenia, tylko wykorzystują ją do totalnej wojny, głosząc totalną hasło nieuznawania. Już w tej chwili politycy demokratów mówią, że nie można liczyć na uczciwe wyjaśnienie sprawy, ponieważ prokuratorzy, którzy badają sprawę, podlegają Departamentowi Stanu, a ten Departament Stanu podlega Trumpowi. W Ameryce jednak zawsze, niezależnie czy u władzy byli republikanie czy demokraci, zawsze jednak istniało jakieś domniemanie uczciwości. Jeżeli się uzna, że wszystko, co robi e, organy państwowe, jest z góry skazane na no, nieuczciwość, no bo u władzy są nasi przeciwnicy, no to całe państwo się rozsypuje. Dobrze widzieliśmy to w czasach, kiedy rządził PiS i dobrze widzimy to teraz, kiedy w Ameryce rządzi Reagan. I kiedy rządzi Trump, przepraszam, i kiedy widzimy kolejną odsłonę totalnej wojny. Dlaczego walka z nielegalną imigracją jest tak istotna dla Ameryki? Dlatego, że ta nielegalna imigracja jest połączona z nieprawdopodobnym zalewem Ameryki przez narkotyki, w tym ten najgorszy, najbardziej niebezpieczny fentanyl. Byłem rok temu w Stanach Zjednoczonych i widziałem, jak w centrum Seattle są obozowiska narkomanów, których władze miasta, które są demokratyczne, nie chcą dotknąć, ponieważ, no właśnie, nie wiadomo dlaczego, bo, bo co, bo trzeba im dowozić strzykawki z narkotykiem, żeby, broń Boże, nie, dopa- nie byli na głodzie. No ta polityka jest zabójcza. No w centrum Seattle, pięknego miasta, są całe obozowiska, między innymi w najbardziej prestiżowych miejscach, które są nietykalne, a które jednocześnie stanowią rozsadnik handlu narkotykami. Trump chce to zmienić. Aby to zmienić, musi ukrócić emigrację. Aby ukrócić emigrację, musi wysyłać do miast, które są tak zwanymi sanktuariami, czyli chronią nielegalnych imigrantów, urzędników I C E. A ci, jeżeli chcą być skuteczni, muszą działać. A jeżeli działają, musi dojść do sytuacji konfliktowych. Jeśli było, jeżeli popełniają przestępstwo, niech zostaną skazani, ale jeżeli czyni się ze sporu o I C E spór o wszystko, to siłą rzeczy wiadomo, że cokolwiek ustalić będzie trudno, a nawet jeśli się ustali, to druga strona stwierdzi, że to jest efekt po prostu nacisku administracji Trumpa na prokuraturę. Ameryka wchodzi w ten sam ślepy zaułek, w jaki weszła Polska. I wcale to mnie nie cieszy.
Ale oburza mnie to, jak bardzo znowu w Polsce wszyscy przyjęli narrację amerykańskich liberalnych mediów, że oto straszni policjanci zastrzelili niewinną matkę trojga dzieci. W Ameryce jest tak, że jeżeli policja mówi zatrzymać się, to trzeba się zatrzymać. Jeżeli się rusza, to trzeba być przygotowanym na najbardziej ostrą reakcję policji. I to nastąpiło. Nie chcę stwierdzać, czy policjant nadużył swojej siły, czy nie. Chcę stwierdzić, że w Ameryce problem rozkręcenia histerii ogólnonarodowej wokół jednej sprawy powtarza parę lat. I tak jak w dwa tysiące dwudziestym roku była to historia wobec George Floyda, tak teraz jest wobec Renee Good. Bardzo źle to wróży Ameryce i to pokazuje jednocześnie, dlaczego Trump jest tak bardzo zdeterminowany imigrację ukrócić. Ameryka naprawdę się wykończy, jeżeli nie zatrzyma imigracji. Dziękuję Państwu za uwagę.